Znaczenie zabawy dla Twojego kota. Zabawa jest kluczowym elementem życia każdego kota, niezależnie od jego wieku czy rasy. Koty, tak jak ludzie, potrzebują zabawy. To nie tylko sposób na spędzenie czasu, ale także na rozwijanie ich naturalnych instynktów łowieckich. Zabawa to nie tylko frajda dla Twojego pupila. Pomaga mu zachować zdrowie i dobry humor. Regularna aktywność fizyczna jest niezbędna, aby Twój kot był w formie i unikał problemów zdrowotnych, takich jak otyłość. Podczas zabawy koty mogą spożytkować swoją energię, co jest ważne dla wszystkich mruczków, nawet tych, które mieszkają w domu. W przeciwnym razie nadmiar energii może prowadzić do destrukcyjnych zachowań. Zabawa to także gimnastyka dla kociego umysłu. Interaktywne zabawki i łamigłówki pomagają stymulować ich mózg, co jest równie ważne jak aktywność fizyczna. Zapobiega nudzie, a znudzony kot może wpaść w tarapaty lub poczuć się nieszczęśliwy. Dlatego warto inwestować w różnorodne zabawki i regularnie bawić się ze swoim kotem, aby zapewnić mu szczęśliwe i zdrowe życie. Aktywne koty, szczęśliwe koty, korzyści z aktywności fizycznej. Porozmawiajmy o ruchu. Koty, podobnie jak ludzie, potrzebują regularnej aktywności fizycznej, aby zachować zdrowie i dobre samopoczucie. Koty to urodzeni myśliwi, muszą ruszać się. Ich instynkt łowiecki jest silny, a brak ruchu może prowadzić do problemów zdrowotnych i behawioralnych. Zabawy, które zmuszają je do biegania i skakania, są świetne. Spróbuj zabawki myszki lub piórka na sznurku. Te proste zabawki mogą dostarczyć godzin rozrywki i ćwiczeń. Twój kot pokocha je gonić. To nie tylko zabawa, ale także doskonały sposób na spalenie nadmiaru energii. To dla nich jak polowanie. Symulowanie polowania pomaga kotom zaspokoić ich naturalne instynkty i utrzymać je w dobrej kondycji. Dzięki temu są sprawne i zdrowe. Regularna aktywność fizyczna pomaga w utrzymaniu prawidłowej wagi, poprawia kondycję i zapobiega wielu chorobom. Nawet zwykły karton może być dla kota świetną zabawką. Kreatywność w zabawie z kotem może przynieść wiele radości zarówno zwierzęciu, jak i właścicielowi. Pamiętaj, że szczęśliwy kot to aktywny kot. Angażujemy koci umysł, zabawki, łamigłówki i wyzwania dla umysłu. Zabawa może być również dobra dla kociego mózgu. Niektóre zabawki zmuszają je do myślenia. Nazywamy je zabawkami łamigłówkami.
Możesz włożyć smakołyk do takiej zabawki, a twój kot będzie musiał odkryć, jak go wydostać. To dla niego jak fajna łamigłówka. Jak stworzyć kotu przyjazne i pobudzające środowisko? To pytanie zadaje sobie wielu właścicieli kotów. Możesz sprawić, żeby twój dom był bardziej atrakcyjny dla twojego kota, dodając kilka prostych elementów. Daj mu miejsce do wspinania. Wysokie drapaki są świetne. Koty uwielbiają wspinać się i obserwować otoczenie z góry. Ważne są również maty do drapania. Pomagają one kotom utrzymać zdrowe pazury. Pozwalają kotom drapać i przeciągać się, co jest ważne dla ich fizycznego i psychicznego zdrowia. Świetnym pomysłem jest również trzymanie zabawek w różnych miejscach w domu. Różnorodność zabawek stymuluje ich umysł. Twój kot będzie je znajdował i świetnie się bawił. Pamiętaj, że szczęśliwy kot to zdrowy kot. Dbaj o jego potrzeby i zapewnij mu odpowiednie warunki do zabawy i relaksu. Wzmacniajcie więź, czas na zabawę z twoim kocim przyjacielem. Zabawa z kotem jest dobra dla was obojga. To świetny sposób na budowanie więzi z twoim futrzanym przyjacielem. Twój kot pokocha spędzanie z tobą czasu. Znajdź czas na zabawę ze swoim kotem każdego dnia. Nawet piętnaście minut może zrobić różnicę. Będziesz mieć szczęśliwego i zdrowego kota.